Hello there! Z tej strony LEGO Hero Polska. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na recenzję zestawu z naszej ulubionej trylogii, konkretnie 75216 Snoke's Throne Room. Bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Co do pudełka, mamy tutaj grafikę z 2018 roku, są tutaj postacie z sequeli, ponieważ właśnie wtedy wychodził film Ostatni Jedi. Mamy też zaprezentowany nasz zestaw oraz wszystkie minifigurki. Z drugiej strony pudełka mamy zaprezentowane wszystkie funkcje bawialne oraz jakieś schowki i tego typu rzeczy. Jest ich, jak widzicie, całkiem sporo oraz pokazany nasz zestaw z góry. Na okładce instrukcji klasycznie mamy to, co na pudełku. Na końcu instrukcji mamy jeszcze kilka innych zaprezentowanych zestawów z 2018 roku. Są tutaj też zestawy z Hana Solo, ponieważ właśnie wtedy wychodził ten film. No i jest tutaj ten myśliwiec Anakina oraz X-Wing Luke'a. Na następnej stronie mamy wszystkie figurki z tych zestawów. A na tylnej okładce jest klasycznie nasz człowiek, no może nie człowiek, ale robocik.
Młoda Rey. Witamy.
Tak się prezentuje nasza cała konstrukcja. O ile jako taka cała konstrukcja wygląda to tak sobie, no bo nie ma wykończonej podłogi, tylko są tutaj te dziury, to jednak pod względem zabawowym jest całkiem spoko, bo mamy tu wiele funkcji. Po pierwsze, możemy kręcić windą. Niestety chodzi to z takim lekkim oporem, przez co trochę ciężej się to właśnie kręci, ale wygląda całkiem fajnie, no bo mamy tutaj dużo elementów z naklejkami, no ten ewentualnie biały klocek tutaj się trochę z tym gryzie. Najważniejszym miejscem w całym zestawie jest oczywiście tron samego Snoke'a. Możemy go sobie podnieść, tam mamy schowek, no i też możemy tam zobaczyć funkcję bawialną konkretnie. Z tego, co mi się kojarzy, Snoke przyciągnął Rey w filmie tak jakby do siebie.
Kazałem ci podejść.
Więc wydaje mi się, że temu służy ta funkcja bawialna. No ale można też powiedzieć, bo chyba LEGO tak nawet zasugerowało na pudełku, że jest to zapadnia, no coś takiego. W sumie nie wiem, nie przypominam sobie sceny, żeby Rey spadła w przepaść, ale oczywiście mogę się mylić. Nasz tron, tak jak mówiłem, możemy tutaj sobie podprzestawiać pod różnymi kątami, różne strony. No i cały ten element okrągły pod tronem jest w bardzo fajnych naklejkach. Oczywiście są to naklejki, których w tym zestawie jest bardzo sporo.
Mam tutaj też taki fajny element z naklejką i tutaj jest jakby taka szybka, takie szkło powiększające, ponieważ Snoke ze swojego okrętu, ze swojej sali tronowej miał widok na kosmos, czasami nawet na pole bitwy. Teraz widzicie to na fragmencie.
Na tych statkach są wszyscy twoi towarzysze broni.
No i fajnie, że jednak dodali do tego zestawu taki drobny, ale jednak fajny szczegół. Pierwsza minifigurka, a właściwie dwie minifigurki, to gwardziści Snoke'a, konkretnie gwardziści pretoriańscy. Byli oni dosyć podobni do karmazynowych gwardzistów Imperatora, no ale tutaj mamy jednak trochę wzbogacony ten design, te naramienniki, hełmy i tak dalej. Są oni całkiem fajnie wykonani, mają ładne zbroje, no trochę takie jakby grube, ale nawet fajnie to się łączy. No i fajny też ten element tej jakby sukni, szkoda, że imperialni gwardziści takich nie dostawali. Hełm jest oczywiście specjalnym moldem, z tego co mi się wydaje naramienniki również i bardzo fajnie to się prezentuje na tej minifigurce. Gwardziści byli wyposażeni naprawdę w różne rodzaje broni, które były wzbogacane o włókna elektroplazmowe, dzięki czemu mogli walczyć z użytkownikami mieczy świetlnych. Tych broni w tym zestawie dostajemy dwa rodzaje. A tak się prezentuje pretoriański gwardzista obok imperialnego. Powiem wam, że z sentymentu bym powiedział wiadomo, no i że to imperium, więc wolę imperialnego. No ale jednak z wyglądu, jako figurka ogólnie, lepsze wrażenie robi oczywiście pretorianin.
Mój najwierniejszy uczniu, synu ciemności i spadkobierco Lorda Vadera.
Następna minifigurka to Ben Solo, albo raczej Kylo Ren. Dostaje on oczywiście swój klasyczny, kultowy miecz świetlny w tym kształcie krzyża, ponoć jeszcze jest w trailerze Jedi Ocalałego, właśnie łowca nagród, który będzie miał podobny miecz. Tak czy siak, trochę szkoda, że nie dostaje on tu maski ani peleryny, no ale nie będę się czepiał, bo nie było ich w tej konkretnej scenie. No i w sumie nawet w filmie on za bardzo nie nosił tej maski, więc się nie będę czepiał. Figurka spoko, ale przez ten brak peleryny taka trochę jakby łysa. No wiadomo, dostaje on fajne nadruki na torsie oraz nóżkach, specjalny nadruk na głowę z tą blizną oraz takie dosyć pospolite włosy.
Następnie mamy Rey, nie Skywalker. Nikt nie lubi tej postaci, ale trzeba przyznać, że minifigurka jest zrobiona bardzo fajnie. Dostaje specjalny odlew włosów, co tutaj robi chyba największe wrażenie. No i oczywiście wiadomo, specjalnie pod nią nadruki na torsie, nóżkach też fajnie się to łączy, fajnie się to prezentuje. Poza tym jest klasyczna twarz Rey oraz niebieski miecz świetlny.
Ciemność wzrasta, lecz światło jej dorównuje.
No i na koniec główny bohater dzisiejszego odcinka oraz tego zestawu, konkretnie stary łysy dziad w złotym szlafroku, lepiej znany jako Snoke, klon Palpatina. W sumie twarz ma podobną do Palpatina, taką całą w te blizny, tylko tutaj ma jeszcze jakby pękniętą i te dziwne źrenice.
A teraz posłuchaj, wydasz mi Skywalkera. Zaś ja zrobię ci ten zaszczyt i pozbawię cię życia osobiście.
Nie wnikajmy, ma on też ten, tak jak powiedziałem, charakterystyczny złoty szlafrok. Trochę śmiesznie, że go w coś takiego ubrali, że on, wiecie, taki główny zły. No a chodzi w czymś takim, no ale w końcu okazał się nie głównym złym, więc dobra. Szkoda, że figurka nie dostaje żadnych akcesoriów, bo nie oszukujmy, jest taka ogólnie łysa. Nie chodzi mi o same brak włosów, ale też żadnych akcesoriów, ani czegoś tego typu. Podsumowując, pomimo tego, że zestaw jest z sequeli, to jest całkiem spoko, szczególnie, że możemy go kupić za prawie połowę ceny katalogowej. Posiada on 5 naprawdę bardzo fajnych minifigurek, no i w sumie konstrukcja pod względem zabawowym, tak jak mówiłem, jest bardzo fajna i gdybym miał te kilka, może nie wiem, z 7 lat mniej, na pewno bardzo dobrze bym się tym zestawem bawił, ustawiał tu różne figurki, szturmowców i tak dalej. No ale jednak pod względem wyglądowym to jest tak średnio, więc na półkę raczej bym tego nie postawił. Napiszcie, co wy uważacie o tym zestawie, a ja się już z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie.